Walka z pandemią koronawirusa trwa. Wdrażane są nowe środki bezpieczeństwa. Jednym ze sposobów na zahamowanie rozprzestrzeniania się koronawirusa są izolatoria. Zarząd Województwa Małopolskiego podpisał dwie umowy na powstanie takich miejsc.
Na ten moment, jeśli chodzi o Małopolskę, zostały podpisane dwie umowy na funkcjonowanie izolatoriów. Obydwa zostały uruchomione w Krakowie. Jedno w hotelu Wyspiański, drugie w hotelu Alf. Do tych izolatoriów, do ich prowadzenia zostały wskazane szpitale, odpowiednio szpital Jana Pawła drugiego i szpital Żeromskiego w Krakowie.
Jak się okazuje, władze województwa chcą, by izolatoria powstały w innych miastach Małopolski, między innymi w Zakopanem, Krynicy, Myślenicach. Decyzje mają być podjęte jeszcze w przyszłym tygodniu. Niezwykle ważne jest funkcjonowanie takich ośrodków.
Ideą izolatorów jest to, aby kierować tam tych pacjentów, którzy mają potwierdzenie zakażenie wirusem COVID dziewiętnaście, ale nie wymagają hospitalizacji, czyli są pacjentami bezobjawowymi. W takich właśnie izolatoriach przy zapewnieniu wyizolowania w pokoju, w pojedynczym pokoju z węzłem sanitarnym, przy zapewnieniu opieki pielęgniarskiej, dostarczaniu posiłków, osoby izolowane będą przebywać po to, aby wrócić do normalności i wrócić do zdrowia.
Przypomnijmy, że w przypadku, gdy pacjent przebywający w izolatorium po czternastu dniach otrzyma wynik ujemny testu na COVID dziewiętnaście, zostanie on wypisany do domu.